Siemanko, z tej strony BarGal, witam was w kolejnym odcinku z gry Subnautica. Dzisiaj pójdziemy na jedną z wysp, na której jest baza, yy, którą będziemy mogli sobie przeskanować i dzięki temu będziemy mogli oczywiście zbudować ją. Tylko na razie nie planuję budować bazy zdecydowanie, ponieważ no nie ma materiałów, przydałoby się tu podstawowe rzeczy ogarnąć, takie jak Seamoth i tak dalej. Więc no spróbujmy polecieć. Z tego co pamiętam, to ta wyspa jest w tamtą stronę lub tam. Chyba bardziej w tamtą. Tak szczerze wam nie powiem, że nie pamiętam, ale spróbujmy. Może po drodze znajdziemy jakieś fajne rzeczy nowe. To się zdziwicie, że co tak szybko idziesz na tą wyspę. No ja po prostu lubię szybko i wściekle to robić. No widzicie, tu już mamy pierwsze pudełko, w którym jest chyba przenośna konsola pojazdów, tak zgadłem. Bardzo to się przyda do zbudowania podstawowych samo, samochodzików. Tylko nie wiem, czy po drodze możemy spotkać Lewiatana, Leaper Lewiatana. To, to jest w tamtą stronę, tam gdzie jest ta. Tylko nie wiem, czy to jest z działem. O, tu mamy pierwszego wraka, więc sobie go jak najbardziej zwiedźmy. Widzę, tam jest skuter Seaglide, to się bardzo nam przyda. Dobra, bierzemy. To jest taka pierwsza wyprawa. O, blat przyda się do budowania bazy. Tylko czemu to tak wolno się skanuje? Dobra, już lecę na powierzchnię. Tam jest pułapka grawitacyjna. Jestem trochę głodny, ale wziąłem te rzeczy, tak mam, dobra. Mam też narzędzie naprawcze, więc jak tam będzie trzeba coś naprawić na przykład, to będzie można to zrobić. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu też nic nie ma. Ale to jest ta pułapka grawitacyjna, więc sobie ją zeskanujmy. Pierwsza część dopiero. O, tu to jest radiolatarnia, to bardzo przydatna rzecz, na przykład jak chcesz oznaczyć swoją bazę lub inną ważną rzecz. Dobra, chyba to już wszystko, albo nie jest, to jest... Co, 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 co? Aha, czyli ten biom, ten tutaj ma w sobie dużo jaskiń. Dobra, fajna informacja na przyszłość. Tutaj widziałam tą radio latarnię, więc przydałoby się ją wziąć.
Już dzisiaj jest ogarnięty dźwięk. O, tutaj weźmy sobie siarkę. No i kwarc też możemy wziąć tak na zapas. O, jak to się mówi, kwarcu nigdy nie za dużo, tak jak wszystkiego w tej grze. W tej grze wszystko jest przydatne, ale tak nawet bardzo dosłownie można powiedzieć. Dobra, więc no do rzeczy, idziemy dalej. Przydałby się... O, właśnie mówiłem, że jedna wyspa jest na takich stworkach, co podnoszą rzeczy i właśnie na tych. Tylko że one są dużo, dużo, dużo większe. I właśnie do tej właśnie teraz płyniemy. Czyli tam to jest z tego, co pamiętam. O, tu są te takie, te takie grzybołubi? Jakoś tak, nie pamiętam jak to się nazywa, ale w sumie możemy sobie przeskanować, żeby wiedzieć. Ale żadnych wraków po... Na razie nie widzę ich. O, tam są te rekiny takie. Zanim ja to dogonię, w moim tempie to już ucieknie. Szukanko. No ja chcę to przeskanować. Dobra. Kor- to jest Rafał Grzbiet. No nawet dziwna nazwa. W sumie ma rafę na sobie i... Ra- to jest... Lewiatański? To jest do lewiatanów zaliczane? A gdzie jest ta wyspa? Pamiętam, że właśnie był widok z tyłu na Aurorę. Ja się tu rozglądnę. Spierz ten Rafał Grzbiet, nie słychać lewiatana. Jeszcze dużo razy miałam na tamtym sejwie styczność z Liper Lewiatanem. Więc naprawdę nie polecam. Bardzo zła rzecz. Tylko no gdzie jest ta wyspa? Co, co to było? O, widać coś. Jest. Co to, to, to jest? A dobra, się wczytuje wszystko.
Dobra, udało nam się. Jesteśmy na miejscu. W końcu, jak to się mówi, widzicie, tam już jest pierwsza baza. Czyli obserwatorium. Obserwatorium, o. Mam tylko dwie rzeczy. Skaner, podstawową rzecz. Dobra, pozwiedzajmy sobie trochę. Wiem, że to jest, pamiętam, że sygnał energetyczny. Dobra, nie wiem, co to znaczy, ale spoko. Kurde, survivalowego miecza nie wziąłem. Dobra, trudno. Kiedyś się tu jeszcze na pewno przyjdzie. Jakieś gówno słyszę, tylko nie wiem jakie. Przeskanujmy sobie, wszystko może się przydać. Dobra, spoko. Cyk. Jedzonko. Zejdźmy sobie, ała. Zejdźmy sobie tutaj. Jak widzicie, to nie jest prawdziwa wyspa. O, to jest P D A, Personepedia. To jest miejsce wymarzenia. Dobra, dobra, już to robię. Przefiltrowana woda. Jest tu gdzieś jakieś wyjście teraz? Chyba nie. Trzeba przepłynąć. No wiem, że jest jakieś powiadomienie z radia, ale trochę denerwujące jest. Lecimy. A w tych petwach to powinno się trudno biec. Dobra, to chodźmy. Wejdźmy sobie na szczyt jakiś. Jak tam widzicie, jest aurora i zbugowana część. To jest drzewo bulbowe. Tak, drzewo bulbowe. Przeskanujmy sobie. E, co to, co to jest? Co to, to, to? Roślina Ming. Spoko. Jezu, ale to są dziwne nazwy takie właśnie obce i to mi się podoba. Tam jest jedna baza, z tego co pamiętam to jeszcze była baza na powierzchni i kolejna też na górze, tam dokładnie. Tylko najpierw bym poszukał tej, co jest na lądzie. To chyba jest baza Degasi, chyba z tego co pamiętam. Tak to się nazywało.
Dobra, nie wiem, co ja teraz robię z swoim życiem i zdrowiem. No, dobra, wiedziałam, że tu jest gdzieś. No i tu są te takie gówniaki. Co to ma być? Jezu, ale to źle wygląda. Proszę mnie nie bić. Ała. Możemy tu zginąć. Kurde, mogę wziąć nóż. Może tym możemy ich zabić. No chyba nie. Możemy sobie tutaj wejść, wziąć to. Jezu, on tu się kampi na nas. Idź sobie, niedobry człowieku. No bo teraz sobie wyskanujmy to największą rzecz, czyli pomieszczenie wielofunkcyjne, co jest najważniejszą rzeczą. Dobra. Co to, co to? O, reflektor przyda się. Nie, idź sobie. Co, co to ma być? Biurko przyda się. Jakieś porzucone P D A. Ciekawe odkrycie. No co żeście odkryli? O, to się przyda. Nie, idź sobie. Idź sobie, powiedziałam. Idź! Nie lubię tego gówna i nigdy nie będę lubił. O, tu są te jedzonko, możemy... Idź sobie ode mnie. Denerwuje mnie ten krabopająk. A tam się wychodziło, dobra. Idź sobie, nie. Nie zabijaj. O, tu też zewnętrzna skrzynka plantacyjna. Nie, no proszę zostawić mnie, no. Nie lubię tych krabopająków. Już ich nienawidzę w tej serii. Y ale proszę mi powiedzieć, jak ja mam tam wejść. Ale żebym zrobił bunny hopa. No a teraz mamy tu ładną ścieżkę do tej oto bazy.
Miniaturkę już będę robił ze screenów z gry. Oczywiście na trybie kreatywnym będzie się je robiło. I myślę, że w następnym odcinku będziemy budować bazę. Ja poza odcinkami nazbieram dużo tytanu. Wtedy będziemy mogli zrobić kozacką bazę. O, drzwi grodzeniowe mogą być. Tam jakaś skrzyneczka jest, z tego co widzę. Dobra, weźmy sobie. O, z D i coś tam woda. O, wewnętrzna też się bardzo przyda. Na przykład drzewa bulbowego. No i obserwatorium, czyli najważniejszą rzecz, którą z tego chcemy mieć. Pójdziemy też do drugiej bazy. Jak najbardziej. Żeby ją zlutować. O, tu jeszcze zapomniałem, bym zapomniał o P T A. Dziennik brata Thorgala, powrót z głębi. Dobra. O Jezu, ale to wydaje się, że no wystarczy zejść sobie z tą ścieżką i tutaj będzie ścieżka naokoło tam. Tylko nie wiem, po co robić takie bazy. Tak szczerze mówiąc. Ja bym zrobił w wodzie, bo będzie trochę nawet bezpiecznie. Chociaż, że w sumie... No nie wiem. Tylko pamiętam, że tu kiedyś się wyświetlił taki komunikat, że wszystko, co zdobyłeś, wszystkie surowce należą do Alterry. Bo wszystko, co teraz miałem, tam jak zrobiłem diament pierwszy, to było warte, no, z kilka miliardów. Dodatkowo z tymi tytanami i tak dalej. A tu nic nie ma. Więc idziemy dalej. A to dziwne słońce. Już się noc robi? Dziwne. Dobra, lecimy do góry. Grzybki. Normalnie muchomor. Tylko żeby nie spadł. A tu kolejny jakiś ogromny muchomor. Dobra, lecimy. Zaraz będziemy. No już dosłownie kilka. Tylko najgorzej, że teraz będzie ciemno. To co? Arbuzo. Nie, chcę tą doniczkę, a nie małego arbuzowca. Ogrządki donice. O, tutaj jest tylko takie obiórko. Przyda się. Cyk. No i porzucony B D A. Dziennik głosowy Dykasy, hashtag jeden. Położenie bazy. A, czyli jak budowali pierwszą bazę. Jezu, kicia. Przestraszyłaś mnie. Chiński ziemniak. O, zeskanuj mi się w końcu, no.
No, rozbudować się chyba, albo po prostu go przeskanuję. Dopiero co wróciłem ze szkoły i specjalnie dla was nagrywam film, bo chciałbym ogłosić challenge dla mnie. Będzie to challenge, że do końca marca, od, od przedwczoraj w sumie, będę codziennie wrzucał filmy. Więc myślę, że to bardzo fajny challenge, szczególnie dla mnie. Jezu, jak ciemno jest. Tylko tego ziemniaka widać jakiegoś. Po prostu gówno widać. A se tu bym przeczekał. Troszkę. Co to za latający coś? Jesteśmy kilometr i dwieście trzydzieści dziewięć metrów od naszej tymczasowej bazy. O, tu mają okienko. A ja nigdy nie mogłem takiego okienka zrobić. Da się coś tu jeszcze przeskanować? A, ktoś tu zbił okno. A, da się to w ogóle zjeść? Tak. A tego to już się nie da zjeść. Ale mamy tabliczkę, ona jest chyba do obcych. Pamiętam, że na drugiej wyspie potrzebna była fioletowa tabliczka do czegoś. Więc fajnie, że sobie ją odblokowaliśmy. Siup, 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 siup. Nasza spawarka. Można na nim usiąść? Nie. Bo, bo kiedyś się zbudowałam taką bazę w obserwatorium i mogłem na to siadać, ale to chyba jest popsute. Się już nie kręci i nie można siadać. Ale to się ładnie świeci, taka druga. No ładne, ładne. Tylko najgorsze, że patrz, tu wszędzie jest niebiesko. Wszędzie, ale to wszędzie. Więc spodziewajcie się w kolejnym odcinku ze Subnautiki. Hmm. Najważniejsze rzeczy, czyli bazy, co jest bardzo ważną rzeczą. Żeby tam zrobić sobie magazyn i w ogóle podblokować różne rzeczy. Radio zrobić, stację dokującą, modyfikacyjną. No i wszystko to w sumie, co jest potrzebne do życia. Drony, w sumie drony też się bardzo przydadzą, bo drony, dzięki dronom można na przykład sobie polecieć do Aurory, tylko z tego co wiem, one mają mały zasięg i po jakimś tam zasięgu zaczynają tak zamazywać ekran i myślę, i tam widziałam do modyfikacji, że właśnie można jakiś moduł do tych dronów, żeby właśnie dalej lecieli sobie.
Dobra, myślę, że taki odcinek, w którym sobie zwiedziliśmy calutką wyspę, się Wam spodobał. Więc to by było na koniec w tym odcinku. Na razie.